Co prawda na YouTubie jest już test tego środka, jednakże według mnie nie jest do końca miarodajny, dlatego ja zrobię swój test. Tutaj po demontażu umywalki został silikon. Jego warstwa tu jest najgrubsza, tu się zmniejsza. Tutaj częściowo zeskrobałem silikon, a tu zostawię dla porównania, czy jest różnica w sposobie usuwania. Jednakże najbardziej mnie interesuje, czy ten środek pomoże usunąć na przykład taką plamę silikonu z wnętrza umywalki, ponieważ ze względu na kształt powierzchni tutaj ciężko to będzie zdrapać nożykiem. Zacznijmy od tej plamy. Nie jest to jakoś specjalnie przylepne. Minęły prawie dwadzieścia cztery godziny, albo nawet całe dwadzieścia cztery godziny. Próbujemy usuwać silikon. No, tutaj jestem pod wrażeniem, bo praktycznie wszystko zeszło bez śladu przy pomocy szpachelki. Jak ktoś próbuje całą tą spoinę przy pomocy tego usunąć, to faktycznie może być problem. Dobra. Zobaczymy tutaj.
Tutaj, gdzie, gdzie było grubo, to widać nie do końca zeszło. Natomiast ta cieńsza warstwa schodzi elegancko, czyli mamy praktycznie czystą tą ceramikę. Czyli jakby nie patrzeć, do ostatecznego usunięcia silikonu to faktycznie działa. Teraz porównanie z usuwaniem przy pomocy nożyka. Jak mamy dostęp i mamy gładką ceramikę, to nożyk jest równie skuteczny, jak nie bardziej skuteczny. Dobra. Tutaj też usunę. Natomiast tak jak na początku usuwałem wewnątrz zlewu, to zdecydowanie ten środek mogę polecić. Ale jak już mówiłem, nożykiem też jesteśmy w stanie usuwać silikon.